Jest tam kto? Otwórzcie!
Po co ten rwetes? Łaźnia jest zamknięta.
Muszę się spotkać z właścicielem. Wiem, że tu przebywa.
Cóż z tego, skoro jest zajęty?
Przekaż mu, że Geralt z Rivii chce z nim mówić.
Nie gwarantuję, że pan Reuven będzie miał czas.
Chcesz się założyć?
No dobrze, spróbuję. Proszę zaczekać.
Sigi Reuven zaprasza. Ja nazywam się Happen. Spotkanie odbywa się w łaźni. Wpierw jednak przejdziemy przez szatnię, gdzie należy zostawić odzienie.
Chodźmy.
Tutaj można się rozebrać. Ekwipunek będzie bezpieczny. Znakomicie. Sigi Reuven oczekuje w następnej sali.
Hej, białowłosy! Piękne ciało!
Miałaś rację.
A junior uciął mu rękę i kazał wrazić mu ją w zadek. Odesłał ciało z ręką wyciągniętą na...
Pięknie.
Aha. Słucham.
Spokojnie, Tasak.
Skurwiel junior idzie do piachu. Mój sekretarz wyśle wam notatkę ze spotkania.
Nie masz sekretarza. A juniora zlikwidujemy, gdy wszyscy, rozumiesz? Wszyscy będą za. Reuven, twój gość.
Po chuj go tu wpuściłeś?
Bo chciałem z nim porozmawiać. To Geralt z Rivii.
Dobrze cię znowu widzieć.
Jak zwykle, kurwa, jestem wykluczony towarzysko. Coś ty za jeden.
Niech nasz gospodarz o mnie opowie.
To Wiedźmin. Ten sam, który najpierw powstrzymał zamach na Foltesta, a potem go zabił.
Rzekomo. Nie zabiłem ani Foltesta, ani Demawenda. Witaj, Dijkstra, Reuven, czy jak się teraz każesz nazywać?
Podczas naszego ostatniego spotkania Geralt pobił mnie i złamał nogę. Jestem ciekaw, z czym teraz przychodzi.
Ktoś wszedł do łaźni. Skradają się. Jest ich kilku.
Co on pierdoli? Jasnowic jakiś?
Mordercy! Proszę, nie!
Noż kurwa mać, wiedziałem!
Znajdzie się broń?
Znajdzie.
Z gołą dupą jeszcze się nie biłem. Vis-a-vis! Gońcie w koło! Pozdrowienia od skurwiela juniora!
Kończmy to.
Niech żaden nie ucieknie!
Chuj na was pany! Gin, durniu!
Razem! Razem, chłopy! Niech żaden nie ucieknie!
Dobra robota, panowie.
Przepraszam za ten incydent. Ochrona zawiodła i wyciągnę z tego konsekwencje.
To byli ludzie skurwiela. Wyciągnij z tego konsekwencje.
Nie zaczynajmy od początku, szczególnie przy gościu.
Przyszedł na moment przed atakiem. Przypadek? Nie sądzę.
Niech sam się wytłumaczy.
Szukam skurwiela juniora.
A, ciekawe.
Czego chcesz od Wileja?
Junior pomoże mi kogoś znaleźć.
W całym swoim nędznym życiu skurwiel jeszcze nikomu nie pomógł.
Będę go ładnie prosił.
Słyszysz, Tasak? Może gdybyś nie nazwał go ciatkojebcą, tylko ładnie prosił, to może przyszedłby na spotkanie.
Kurwa, panowie, na krótko chwilę was wzięło. Skurwiel chce nas sprzątnąć i w końcu mu się uda. Musimy zabić go pierwsi. Siedźcie tu i puszczajcie bąki pod wodą. Ja idę wysłać chłopaków do miejscówek juniora. Niech zrobią kipisz i wykurzą chuja. A ty, jak ci tam, jeśli chcesz znaleźć skurwiela, przyjdź do mnie.
Chcę dostać skurwiela i wygląda na to, że muszę go dorwać przed tasakiem.
Tasakowi łatwo nie pójdzie. Junior potrafi się ukrywać i cechuje go chłopski spryt.
Cóż, na mnie już czas. Powodzenia w poszukiwaniach, Wiedźminie.
Zajrzę do ciebie jutro, Franciszku. Dokończymy rozmowę.
To co, może się ubierzemy?
Niezły pomysł, a potem pogadamy już w cztery oczy.